Wiele osób wątpi w skuteczność tego płukania, ale zobaczcie tutaj, jak to ładnie płucze, ale też przede wszystkim jak odkurzacz podnosi runo. To jest trudny dywan tak naprawdę do doprania i do wypłukania przede wszystkim, a my nie mamy od tego momentu żadnego problemu z tym. Zobaczcie, jak jest podniesione runo przez odkurzacz. On ma sześć tych ssaków, sześć wąskich takich szparek, jak w ekstraktorze. I pięknie, o, teraz będzie widać ten moment, o, jak tu zasysa do tej rury i jak szczotka końcowa pięknie zaczesuje nam runo. No i co warto jeszcze podkreślić, zobaczcie, taki dywan potrafi naprawdę wchłonąć ogromne ilości wody, a tutaj dużą część tej wody wciągnął nam odkurzacz i widzicie, że nic tutaj nie cieknie. A co za tym idzie, jest o wiele łatwiej ten dywan przerzucić na wózek i wirówka ma również o wiele łatwiej przy odwirowaniu tego dywanu. Także tych zalet jest naprawdę kilka. Kolejny proszę, szagi. Zobaczcie, jak ma podniesiony włos. A tutaj całe sklapięte. I mimo tego, że jedzie cztery metry dwadzieścia, to przy tej prędkości tutaj mamy, jest ustawione szesnaście. Zobaczcie, widać tą kreskę, bo też mi ktoś zarzucił, że on nie zdąży. Robi dwie trzecie na jednym przejeździe. Także jeszcze jest spory zapas.